Witam serdecznie Państwa. 30 czerwiec 2024 rok. Drodzy Państwo, tu zrobiłem odkład z czerwiem z izolatora jednoramkowego. Dzisiaj już tu powinien wygryźć się matecznik. I tu dzisiaj powinien się wygryźć matecznik z poddanego czerwiu. No bo po prostu chciałem wychować matkę o pożądanych cechach. Czy ten matecznik się wygryzł, czy nie? Zobaczymy. No po prostu, żeby sobie matkę wychować, no to trzeba to jakoś selekcjonować, wychowywać. Tu jest miseczka matecznikowa. Tam była miseczka matecznikowa i ostatni czerw jeszcze nie wygryziony z izolacji jednoramkowej. I teraz co tu słychać? Jak widzicie Państwo, dwa mateczniki. I tu są następne piękne mateczniki. Dzisiaj albo jutro wygryzą się. To w sumie tu jest 4, a tu jest 2 mateczniki. No i mam takie kaukazy. No i te pszczoły są rozleciane już w pole, bo tu ich dużo więcej było. Proszę Państwa, no i mam jednego kaukaza, pszczołę, która w ogóle mi nie pracuje. Jest ich dużo. I po prostu tamtę matkę trzeba będzie wyrzucić. O, tu jeszcze jest coś. To trochę zapasu mają. I po prostu tamtą matkę będę musiał wyrzucić, a poddać ze dwa te mateczniki. O kurde, żebym nie zbyt blisko ramek nie postawił i nie uszkodził matecznika.
Tak, jutro już na pewno będą wygryzione. To tu trzeba będzie wieczorem zaglądnąć jeszcze, żeby czegoś nie przegapić i ratować sytuację. Aby dobrze wyselekcjonować rodzinę. No, zamierzam jeszcze jednej rodzinie zmienić matkę, gdzie mi pszczółki nie pracują. O, to już można byle jak to wszystko okryć. Zaraz podejdę do tej rodziny, w której pszczoły nie pracują. Pokażę wam ją. Zawsze z czasem uda się pszczoła Kaukaz, która nie pracuje i pszczelarz też nie może wykapować tej przyczyny, czego ona może nie pracować. Już ją miałem złapaną do wymiany, ale jej odpuściłem i zobaczymy. I zobaczymy, jak tu sytuacja u niej wygląda. Czy ma co ku nadstawce, czy nie ma, ale to ciężko powiedzieć. Zaglądniemy do środkowego korpusu i zobaczymy. Do środkowej ramki. No widzicie, do trzeciej kondygnacji one doszły. Ale co z tego, jak nie noszą nic. I tu wystarczy tylko matkę zmienić i rodzina jest liczna. A wiecie, jak to jest ze zmianą matki? Jest to ciężki orzech do zgryzienia. Ona była posypana cukrem pudrem też ostatnio, ale sypałem tu na drugą kondygnację. Bo gdy sypę cukrem pudrem, to pszczółki O, tu zaczynają nosić. To pszczółki sobie odnóża. Pszczółki odnóża mają stopki przy odnóżach w cukrze pudrze. I one to roznoszą go po całym ulu. I brudzą ul. I waroza wchodzi na to i jest uziemiona. Nie może... No tu coś zaczęły nosić. Popatrzcie się, jaka ta pszczoła wymieszana. Jaka ta pszczoła wymieszana. No niby weszły do następnej kondygnacji. Niby weszły, co zaczynają gromadzić. Jeszcze pasuje. Bo sam nie wiem, co tu począć. Zobaczymy te ramki. No tu tak krajem sobie coś gromadzą. Nietypową. No pszczoł jest dużo, bo jest w polu jeszcze w drugiej kondygnacji siedzą. To ich jest dużo. No to jakaś miseczka matecznikowa. No ale no ładna pszczoła namnożona. Ale co puściutko. Gdy inne dały po takiej kondygnacji, co onem przeszkadza? No co onem przeszkadza? No nie można powiedzieć, że one bez kraty nie idą do góry, bo idą, bo są. Tak, tu trzeba zakombinować i podać inną mateczkę. Przede wszystkim to jest cały czas jest matka niemiodna i słabo noszą i tyle, o co będziemy gadać. No popatrzcie się, że ta pszczoła nawet chodzi. No ciężki orzech do zgryzienia. No chyba poddam matecznik. No serdecznie się z Państwem żegnam. Nie mogę wyłączyć tego aparatu.